Edyta Górniak gościła niedawno Dzień dobry T V N. Po wizycie w studiu została przyłapana przez paparazzi. Edyta Górniak ma niekwestionowany gust, jeśli chodzi o stylizację. Po tym, jak gościła w studiu T V N, została sfotografowana w sukience w motyle i zielonych szpilkach. Buty nie były tanie. Jak wyglądała Edyta Górniak w Dzień dobry T V N? Artystka została ostatnio zaproszona do śniadaniówki T V N, gdzie przybyła z przystojnym mężczyzną. Przedstawiła go jako swojego byłego męża i nawiązała do swoich kontrowersyjnych przekonań, z których jest już doskonale znana. To mój ex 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 mąż sprzed dwóch tysięcy stu lat, wyznała, po czym dodała, a teraz jest gejem. Kiedyś nie był, słowa Edyty okazały się żartem, a jej gościem był Bartosz Osowczyk, makijażysta gwiazd i jej przyjaciel. Edyta Górniak okiem paparazzi. Tego samego dnia Edyta została przyłapana przez paparazzi. Na zdjęciach zrobionych z ukrycia jest tak samo ubrana, jak podczas wizyty w Dzień dobry T V N. Ma tę samą sukienkę za kolano ze wzorem w motyle oraz zielone szpilki. To właśnie one, wykonane z połyskującego materiału z ozdobną klamrą, przykuwają największą uwagę. Od razu udało się ustalić, że to marka Manolo Blahnik z dziewięć centymetrowym obcasem, za które trzeba zapłacić cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych.